Tata, te miauczenie to jest właśnie, właśnie, te miauczenie to właśnie jego serce.
Mruczenie. Mru, on mruczy.
Mruczenie, a także jego serce. Wiesz?
Tak?
Bo, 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 bo jego serce działa tylko wtedy, kiedy go się głaszcze i się uruchamia, kiedy go się głaszcze. Znaczy głaskanie. A ten kot jest taki
No.
uroczy.
Ale złaź z tymi butami. Buty na dół, o. I nie pisz nad nim, bo będzie uciekał.
Tutaj sobie tylko z boczku usiądę naprzeciwko kotka. Okej. Jeszcze trochę może zjeść. Faktycznie zgłodniał, wiesz? Ustawię się w jego stronę. Czyste. Głębiej wsadzę. No i ma oko na serce teraz. Możesz go filmować. Może odwrócę ją.
Nie, nie, daj mu spokój, żeby się... Po co go maltretujesz?
Muszę namalować wyjątkowo jakiś obraz, wiesz?
No to namaluj wyjątkowo.
Potrzebuję tylko jakiś pędzel i jakiś, i jakąś kartkę jakąś. Wiesz?
Mam labirynt dla ciebie do przejścia. Chcesz? Może być?
Tak?
Labirynt?
Tak.
Okej, to idziemy malować labirynt.